To jest nasza szatnia wilu, jakaś dupa mnie woła. Idę! Tu jest bar. Number one. Jeden bar. Tu. O. Tutaj. Tak to wygląda. Pisze pięknie. To jest pierwszy bar. Tutaj są moje wszystkie trofea. Zwycięzca kuźni stand-upu. To ja. Zwycięzca publiczności kuźni stand-upu 2023. To też ja. Co tam jeszcze jest? O, czekaj, co tutaj jest? Zwycięzca. Nie no, nie będę wam tego mówił, ale trochę tych konkursów wygrałem. Nieskromnie mówiąc. Dobra, idziemy przez kurde, Galeria Sław jest nasza niezapalona. A to jest najważniejsze do pokazania. Pęk, patrzcie, tu czekaj, bo nie widzę. O, patrzcie, jakiego mamy kamerzystę. Będziesz kamerzystą naszym.
Oczywiście.
Proszę bardzo, trzymaj.
Trzymam.
Chodź, ja cię oprowadzę. Już się nagrywa, nagrywamy.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Jesteśmy na wizji, jesteśmy na żywo. Patrzcie, wszystkie nasze koszulki z wydarzeniami. Był Gajda, był Ireneusz Krosny, był Łukasz Okoński, aha, to jest prezes, dobra. Wilczek Kuba, Robert Głąbica, Burkacki, Łukasz Miko, Mateusz Wilu-Wileński, czyli ja, Kuba Wilczek, był Maciej Budzewski, Mama na obrotach była, Mateusz Socha, Tomek Kołecki, Maciej Adamczyk. O kurde, tu chyba grzyb zaczyna, widzisz to? A chuj z tym. Dobra, Bartosz Gajda, Pan Lee, Tomasz Karolak. My, to nasze było drugie wydarzenie, patrzcie, jaki to był klimat w ogóle. Ja, Olo Mokros, Burkacki, Ciżewski, Okoński. No i znowu kto? Karolak. Dobra, chodź, pokażemy, tu są plakaty, no wiadomo. Chodź, pokażemy salę, jak wygląda. Patrz to. To jest sala. To jest nasza sala na 300 osób. Nie no, nie 300, ale z 50 wejdzie. Zapalę scenę. Zgaszę, o, patrzcie, to jest scena. Tutaj dzisiaj będzie występ. Ja, ulubiony prowadzący, Mateusz Wileński. Tutaj będzie najmniejsze krzesełko miał ten Ryszard Mazur, bo widziałem, że on siedzi na swoich występach. Nie mamy większego hokera, więc tu się wystarczy. Torbę zaraz zabiorę. W ogóle na górze jest wydarzenie, pożegnanie jakiejś wychowawczyni.
Wiem.
Tam na górze dzieciaki biegają.
I Karina się pytała właśnie, czy ludzie z hotelu mogą przychodzić na stand-up. W sensie, czy jeśli tak, to w jaki sposób by to miało wyglądać?
O Boże.
No.
Nie wiem, czy wejdzie, bo mamy pełną salę, zobaczymy. Dobra, na górze jest pożegnanie wychowawczyni. Biega tam pełno dzieci, a tu na dole będzie co? Chuj, pizdo, kurwo, ja pierdolę, stand up!
<laughs>
Chodź kamerzysta, pokażemy backstage.
Idę kamerzysta.
A jak się mówi? No kamerzystka.
Kamerzystka. Kamerzysta, lepiej.
To jest backstage. Tutaj sobie siedzą nasi ten. Wódka to jest woda, to służy do dezynfekcji. My nie pijemy alkoholu. Pokaż bluzki wszystkich osób. Był u nas Czerwiński, Szmatuła, Badija. Zostawię na pamiątkę. Tu są Milo, Barbershop był. Tutaj są nasze, mówię ojcze, takie tam różne. O, nawet był Mr. Boomer. Pokaż Boomera, bo to nasz szanowny kolega z tych, Tychów, czy jakoś tam. Dobra, tutaj z backstage'u wychodzimy na drugi bar. Teraz on jest nieczynny, bo nie ma takiej konieczności, bo dzisiaj będzie tylko 300 osób. To po co go otwierać? Słyszycie to? Słyszysz?
Słyszę, słyszę, no.
Bo tam jest gang dzieciaków po prostu.
To czekaj, im wyżej podnoszę rękę, tym bardziej one krzyczą, one mnie widzą. Chodź jeszcze, wejdź z tej perspektywy, ja ci powiem kiedy, a zapalę światło.
Na żywo to leci, dlatego.
Czekaj, biegnę. Kurde, mokro, tu bym się poślizgnął, zabił. Sekundy jano. Dobra, kamerzysta na 3-4 wchodzisz.
No.
3, 4. Tadam! Tadam! No i tak nam się tutaj skromnie żyje. Pod Gliwicami. Dobra, do później.